Już niedługo startuje trzecia edycja Festiwalu Kulinarnego Delicje. Od szóstego do ósmego czerwca zapraszamy serdecznie na wrocławski rynek. Czeka nas tam ponad siedemdziesięciu wystawców z lokalnymi produktami, czeka nas strefa warsztatowa i strefa edukacyjna. Jest to wszystko w ramach budowania wrocławskiej marki gastronomicznej, a nowością tegorocznej edycji festiwalu będzie Posłuchaj, jak smakuje Wrocław. Mapa kulinarna, mapa audio, gdzie szefowie kuchni zaprezentują swoje najlepsze dania.
trzydziestego maja właśnie tutaj, w tych niezwykle klimatycznych wnętrzach restauracji Gustaw, jury wyłoni tegorocznych zwycięzców konkursu Delicje dwa tysiące dwadzieścia pięć. I jeszcze tego samego dnia podczas konferencji prasowej poznamy wszystkich laureatów, ale największe emocje czekają nas siódmego czerwca na festiwalowej scenie, kiedy nastąpi oficjalne wręczenie nagród, kiedy to statuetki i medale powędrują bezpośrednio do rąk naszych laureatów. Serdecznie zapraszamy szóstego ósmego czerwca na rynku we Wrocławiu. Spotykamy się na trzech dniach kulinarnej uczty. Mnóstwo warsztatów, pokazów kulinarnych, pokazów gotowania na żywo oraz energetycznej muzyki.
Serdecznie zapraszamy.